Dzień dobry Państwu, witam wszystkich sympatyków dłubania w gitarach i widzów mojego kanału. Dzisiaj mamy projekt pod tytułem Dwa Astery. Przyjrzyjmy się bliżej, jak to wygląda. Aster numer jeden. Klucze oryginalne obecne. Palisandrowa podstrunnica. Progi do wymiany w tym. Przystawki obecne. Elektronika jakaś tam jest. Nie ma strunociągu i nie ma mostka do tego. Coś tam już jakieś kroki podjąłem. I ten egzemplarz jest z osiemdziesiątego szóstego roku. Przynajmniej tak jest na przystawkach wybite. I teraz tak, drugi egzemplarz. Ten był praktycznie korpus z gryfem, bez elektroniki, ale za to z mostkiem i ze strunociągiem. Także na dzień dobry spróbuję uruchomić tego, z racji tego, że wydaje mi się, że ma lepszy gryf. Progi po szlifie powinny dać radę. No i z tego weźmiemy przełącznik trzypozycyjny. No i zamontujemy tę nową elektronikę, która już jest zamówiona. Cztery potencjometry pięćset K. No i powinno się udać złożyć fajną sztukę. Wszystko przystaweczki już są wypolerowane. dziewięćdziesiąty rok, tak to jest. Są ładnie wypolerowane. Te akurat są pokrywki, mają chromowe. Piękne, także założymy je tu. Tu je założymy, będzie ładnie. No i na razie, tak jak mówię, z dwóch składam jedną sztukę. Mały update'cik. Tak to wygląda Aster numer dwa. Skompletowany. Przetworniki założone. Przełącznik oryginalny, trzypozycyjny. Charakterystyczny dla Astera. Proszę Państwa, tak wygląda Defil Aster.
Widzimy, tak wygląda główeczka. Progi są w oryginale zachowane, tylko są po szlifie. Jeszcze myślę, że dadzą radę. Legendarne przetworniki Blues Breaker, czyli Muza S pięćset sześćdziesiąt. Mostek oryginalny strunociąg. Widzimy tutaj mosiężne są te siodełka i w ogóle osprzęt jest mosiężny w Defilu. Ciężki. To już tu był siodełka szlifowane, to chciałem odwzorować dobrze radius. No i gałeczki są współczesne, bo, bo nie było elektroniki, jak wiemy. No logo oczywiście Aster mojej produkcji. Kolejna sztuka odratowana. Bardzo ładna. Także no spróbuję wydobyć parę dźwięków, żeby pokazać, że gra. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne filmiki. Chciałbym zaprezentować jeszcze booster wykonany przez kolegę forumowego Stacha. To jest to srebrne pudełeczko, takie surowe, i zaraz pokażę, jak ono działa. Ma tylko jedno pokrętło, czyli nasilenie tego efektu. Wzmacniacz lampowy, kanał czysty, z lekkim crunchem. Przystawka mostkowa Defil Aster.
Teraz dołożymy sobie efekt Maxon, który wygrałem jako nagrodę w konkursie z okazji jubileuszu C T G T V. Także przy okazji sobie go tu przetestujemy delikatnie. Dołożymy do tego Buster Stacha. Dobra, dość tego pitulenia.